Książka Klub Piąta rano w dziesięć minut. Ja nazywam się Hubert i słuchasz właśnie podcastu Biznes oczami dwudziestolatka. Zaczął się rok szkolny, a więc część z moich słuchaczy będzie zmuszona do wstawania rano. No chyba że masz na drugą zmianę. Moim zdaniem każdy powinien znać potęgę wstawania wcześnie. Nie będzie to typowo coachowa gadka o wstawaniu rano jako główny powód zdobycia bogactwa czy sukcesu, a będzie to streszczenie książki Klub Piąta rano autora Robina Sharma. Co do samej książki, na początku zniechęciły mnie opinie o tym, że ten autor rzekomo mocno leje tam wodę, ale udało mi się zdobyć pięć najważniejszych lekcji, a więc samo sedno, które Tobie przekażę. Dzięki temu wyniesiesz największą wartość, bo często tak jest, że w książkach poza konkretami są niestety zbędne opowieści. W książce Klub Piąta rano Sharma przedstawia autorskie sposoby zmniejszania stresu, poprawy koncentracji, uwalniania kreatywności i przywracania równowagi między pracą a życiem osobistym. Jego metody zostały wypracowane w trakcie wielu lat praktyk z ludźmi, którzy odnieśli największe sukcesy na świecie. Sharma dzieli się swoimi spostrzeżeniami i narzędziami, opierając się na kluczowym założeniu, że wygrywanie zaczyna się o świcie. Pierwszą lekcją, jaką poruszymy, będzie izolacja i wzmożony stan umysłu, jakiego doświadczasz o piątej rano, dzięki czemu możesz osiągnąć wyjątkowe rezultaty. Książka opowiada fikcyjną historię spotkania przedsiębiorcy w depresji, sfrustrowanego artysty oraz miliardera i jego mentora czarownika. Lecz tak naprawdę oparta jest o życiowe doświadczenia autora. Miliarder opowiada spotkanym osobom, jak wstawanie o piątej rano pomogło mu uniknąć przeciętności i osiągnąć wielkość. Wszystko to dzięki zwiększonej kreatywności, lepszej energii oraz zwielokrotnionej produktywności. Każdy z nas ma pewne ograniczenia i zdolności poznawcze. Podczas dnia wyczerpują się one dodatkowo poprzez zwracanie uwagi na niezliczone bodźce, pracę, informacje, social media i tak dalej. Właściwie już koło południa nie potrafimy się tak naprawdę na niczym skupić. Może nie zdajesz sobie sprawy z tego, ale to właśnie we wczesnych godzinach, przed świtem, masz niesamowitą szansę skupić się na najbardziej wartościowej aktywności. Dzięki tak zwanemu zjawisku przejściowej hipofrontalności o piątej rano o wiele łatwiej osiągniesz stan pełnego skupienia, stan flow. Twoja tendencja do zamartwiania się, analizowania i stresu słabnie.
Z drugiej strony spokój budzącego się do życia otoczenia stymuluje produkcję dopaminy i serotoniny, które wzmacniają poczucie twojej pełnej energii i skupienia. Co więcej, ten stan utrzyma się w tobie dłużej w ciągu dnia. Jeśli nadal nie są to wystarczające argumenty za wstawaniem o piątej rano, weź pod uwagę tę logiczną prawidłowość. Jeżeli chcesz osiągnąć to, co tylko i wyłącznie pięć procent ludzi na świecie osiągnęło, musisz robić to, co dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi na świecie nie ma ochoty robić. I z pewnością jest to wstawanie przed świtem. Druga lekcja. Ludzie, którzy zmieniają historię, wykorzystują swoje talenty, unikają rozpraszania się, doskonalą się każdego dnia, aby wciąż osiągać cele. Miliarder wyliczył swoim uczniom, przedsiębiorcy i artyście cztery punkty, na których skupiają się najwięksi tego świata. Po pierwsze, ludzi sukcesu nie definiuje ich talent, lecz zakres, w jakim z niego korzystają. Według niego samodyscyplina i wytrwałość zawsze przezwyciężają naturalne uzdolnienia. Po drugie, kluczem do sukcesu jest skupienie. Zbyt wiele czasu tracimy na rzeczy mało dla nas ważne, zamiast skupiać się na projektach, które determinują naszą przyszłość. Każdego ranka więc poświęć godzinę na rzeczy, które się liczą, na przemyślenie ich i zaplanowanie dalszych kroków. Po trzecie, rozumieją siłę drobnych, systematycznych kroków, co oznacza, iż codzienne drobne udoskonalenia, rzeczy, których możesz nauczyć się wczesnym rankiem, w długim okresie dadzą o wiele lepszy efekt niż spektakularne działania podejmowane od czasu do czasu. I ostatnia rzecz, na której powinieneś się skupić w swojej porannej rutynie, to doskonalenie siebie. Pierwszą godzinę powinieneś spędzić pracując nad swoim mindsetem, zdrowiem, duchowością i miłością. Przechodzimy teraz do trzeciej lekcji, czyli chcąc w pełni doskonalić swoją osobę, nie możesz tylko i wyłącznie skupiać się na tak zwanym mindsecie. Wielu guru mówi o tym, aby doskonalić swoje nastawienie do życia. Myśl optymistycznie, a wszystko się ułoży. Tak naprawdę mówią tylko o jednej z czterech dziedzin, które musisz stale doskonalić. Poza mindsetem, czyli życie uczuciowe i dobre samopoczucie, jeśli o nie nie zadbasz, pozytywne nastawienie w niczym ci nie pomoże. Według Freuda niewyrażone emocje nigdy nie umierają. Zostają zakopane żywcem, aby powrócić później w znacznie gorszej postaci.
Poświęć też trochę uwagi swojemu zdrowiu fizycznemu. Dzień rozpoczęty pewną dozą aktywności będzie zbawienny dla Twojego zdrowia oraz doda Ci energii, rozproszy stres i po prostu da Ci fun. Twoja duchowość jest czwartym z elementów, któremu łatwiej poświęcisz czas wcześnie rano w ciszy i skupieniu. To najlepszy moment na zastanowienie się, kim tak naprawdę jesteś i do czego dążysz. Porozmawiaj ze swoim wewnętrznym bohaterem, co chcecie dać światu. Czwarta lekcja. Zastosuj zasadę dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia, aby spotęgować efekt klubu piąta rano. W tym momencie autor przekazuje nam precyzyjną instrukcję popartą badaniami, jak zoptymalizować swój poranek od piątej rano. Pierwsze dwadzieścia minut poświęć na intensywny wysiłek fizyczny. W ten sposób obniżysz poziom kortyzolu, hormonu stresu, a zwiększysz produkcję białka B D N F, które spowoduje, że będziesz myślał, myślała szybciej. Piąta dwadzieścia do piątej czterdzieści, czyli kolejne dwadzieścia minut, to czas na refleksję. Zanim nadejdzie ten złożony i przeładowany dzień, skup się na tym, co jest najważniejsze dla ciebie. Będziesz zaskoczony tym, jak wiele pomysłów, idei i rozwiązań pojawi się w tym krótkim czasie ciszy i spokoju. Nie zapomnij wszystkiego zapisać. Pomyśl o tym, za co jesteś wdzięczny, lecz także o porażkach. Kolejne minuty przeznacz na medytację. Każdy człowiek sukcesu określa spokój i pogodzenie się ze sobą jako kluczowe czynniki. Ostatnie dwadzieścia minut to czas na rozwój. Poświęć go więc na naukę. Przeczytaj fragment biografii, posłuchaj audiobooka lub lekcję z zakupionego kursu online. I ostatnia uwaga, piąta lekcja. Nigdy nie zapominaj o zbawiennych skutkach dobrego, głębokiego snu. Badania pokazują, że jakość snu ma niezwykłe znaczenie dla długości Twojego życia. Ostatnia godzina przed zaśnięciem jest równie ważna jak ta pierwsza po przebudzeniu o piątej rano. Ogromna większość ludzi zmaga się obecnie z problemem bezsenności. Tymczasem bardzo proste rozwiązanie. Unikanie niebieskiego światła na godzinę przed zaśnięciem wydaje się jednym z najbardziej efektywnych. Ten rodzaj światła emitowany jest przez urządzenia takie jak smartfony, telewizory, laptopy i powoduje on spadek poziomu melatoniny, hormonu odpowiedzialnego między innymi za twój zegar biologiczny. Odizoluj się więc godzinę przed snem, spacerując, czytając lub po prostu spędzając czas z bliskimi.
I teraz mam dla Ciebie krótkie podsumowanie całości tego podcastu. Pierwsza godzina po przebudzeniu to czas kształtowania prawdziwych ludzi sukcesu. Jeśli chcesz doskonalić siebie i swoje życie, zapanuj nad swoją poranną rutyną, począwszy od wstąpienia do klubu Piąta rano. Wolny, wolna od wszelkich rozpraszaczy, zwiększysz swoją kreatywność, poprawisz stan zdrowia i utrzymasz pogodę ducha niezależnie od wszystkiego, co spotka Cię podczas kolejnych godzin napiętego dnia. Wystarczy, że nastawisz budzik i po prostu wyskoczysz z łóżka, jak tylko zadzwoni. Zanim twój umysł wymyśli dziesiątki wymówek, dlaczego miałbyś lub miałabyś zostać pod kołdrą jak dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa. Zachęcam Cię do odwiedzenia mojego kanału YouTube Sposoby Milionera. Tam znajdziesz sporo wartościowych materiałów i również na mój Instagram o tej samej nazwie, czyli Sposoby Milionera. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie przydatny. Samych sukcesów. Cześć!